Cześć kochani, witam Was w takim filmie, którego chyba jeszcze nie było na moim kanale. Razem z pewną youtuberką dostałyśmy wyzwanie od dwóch marek, od marki Bourjois i Max Factor, żeby wykonać z okazji Dnia Kobiet dla Was dwa looki. Look rozważny i look romantyczny. Jeszcze Wam nie zdradzę, do kogo dzisiaj jadę, tego się dowiecie w trakcie podróży. Pewnie ci, co znają tą osobę, zorientują się, jak pokażę, do jakiego miasta zmierzamy. Muszę się zbierać, muszę się ogarniać, bo Łukasz już na mnie czeka, a ja jak zawsze spóźniona. Przy okazji jeszcze szybciutko pokażę Wam nowy, nie nowy, no nowy w sumie, <laughs> nowy widok z mieszkania. Zobaczcie, widać Pałac Kultury, ale tutaj coś budują, więc myślę, że niestety za chwilę go zasłonią. Ale na razie jest ładnie. To jest osobnik, który jest zawsze gotowy na czas. On się nigdy nie spóźnia, on jest zawsze ready. Popatrzcie, już pod drzwiami. Manieczek gotowy do wyjścia. W marcu jak w garncu, chociaż to luty. Ale zobaczcie, jaka zima do nas przyszła.
W końcu.
A ja tu myślę o letnich outfitach.
<laughs> Chyba kombinezon trzeba założyć jakiś.
Dobrze, że sobie czapkę kupiłam.
<laughs>
Postanowiłam uzupełnić mój outfit o zimowy element. Za to Insta Husband jest gorący.
Patrzę na drogę.
Patrzaj tam. Patrzaj tam przed siebie.
O, słońce i śnieg, to jest hit.
Słońce i śnieg, zaraz będzie tęcza. Albo i nie.
Tak.
Tęcza. Tęcza.
Dlatego nie nagrywamy vlogów. Bo to nie jest nasz klimat.
Ja mam aparat na zębach strasznie seplenie, czuję to. Ale co zrobić?
Czemu go nie zdejmiesz?
Bo chcę
Odpowiedz widzom, wytłumacz już swoją logikę.
mieć proste zęby. To jest moja logika.
Zastanawiam się, jak ci, którzy recenzują samochody, mówią w trakcie jazdy i uważają na drogę, bo jest to ekstremalnie trudne. A patrzą w kamerę.
Ej, słuchajcie, ja bym chciała, żeby Insta Husband założył swój kanał na YouTubie i recenzował samochody, bo on tak, powiedziałabym brzydko, super opowiada o samochodach i wszystkim znajomym doradza, jak ktoś kupuje auto, bo on się na tym zna i wie wszystko na ten temat. Piszcie w komentarzach, że Insta Husband ma założyć kanał Moto i odsyłajcie tam i piszcie, że będziecie odsyłać swoich facetów na ten kanał. Bliska. Może się zmotywuje.
Spełniajcie marzenia mojej żony. Tylko nie wiem, kiedy ja to będę obrabiał dla was jeszcze dodatkowo.
Nie musisz wcale spać, sen jest dla słabych.
A i dajcie znać, jak wam się podoba pierwszy vlog i jak nas słychać przy pomocy iPhone'a.
iPhone'owy, no.
Tak, tylko i wyłącznie.
Ej, i piękne słońce, wiosna się robi.
Słońce i śnieg.
Pokażę wam, co się dzieje.
Nie.
Ale widok. Jezu, jak to wygląda jak z bajki. Takie błękitne niebo.
Ale nie wiem, widać ten śnieg, tak. Błękitne niebo i padający śnieg.
Błękitne niebo i śnieg. Kraina lodu.
No tak surrealistycznie. Ach, aż chce się żyć! Czuć wiosnę!
Dokładnie.
Tylko ten śnieg.
Tak! W końcu już śniegu nie widać. Ale nie widać żadnych zwierząt niestety.
No dobrze. Chciałabyś zobaczyć zwierzę przed maską?
Nie no, ale jakiegoś dzięcioła tutaj na drzewie.
Cięcioła w trakcie jazdy. Kochanie.
Jak to nie? I tylko jedzenie?
Miał być ten.
Nie chcesz być gwiazdą? Siebie nie.
Nie no, możesz moje ciasteczko, moją kawkę, jak chcesz, możesz pokazać. Moje ulubione, dam ci ten bliżej do światełka. Tylko tak z bliska, bo ty tam na szeroko. Czemu mnie nagrywasz? Ja wiedziałem.
Zbliżenie na kawę.
<laughs>
Spontaniczne zbliżenie na kawę. I oddalenie. No kochani, już wam mogę zdradzić, z kim dzisiaj nagrywam. Z Natalią.
Cześć!
Dziwnym przypadkiem spotkałam Natalię w Rossmannie.
Nie wiem, jak to się stało.
<laughs> A tak naprawdę...
Zupełnie nieplanowane i to w Płocku. Co ty tu robisz, Klaudia?
I to w Płocku, nie? Myślę sobie, jestem w Płocku, pójdę do Rossmanna. Tak naprawdę to poszłyśmy jeszcze dokupić brakujących rzeczy do filmu. Mamy już wszystko i pędzimy, będziemy nagrywać, będziemy działać.
Dobrze, to te buty założone.
Ja mam brudne niestety. Natalia wybiera kosmetyki z rozważnej szafy Max Factor, a ja sięgam do Bourjois. Oczywiście wybrałam nawilżający różowy błyszczyk. Fiolet biorę w zapasie, gdybym chciała zaszaleć. No i słuchajcie, taka ze mnie gapa. Nie zabrałam mojej sprawdzonej paletki, z którą robiłam makijaż w pociągu. Jeśli ktoś widział na Instastory, Chocolate Nude Edition, muszę kupić. Całość uzupełniam o podkład Always Fabulous i korektor z tej samej serii. No i słuchajcie, jeszcze tutaj Wam przypomnę, że do 15 marca na wybrane produkty marki Max Factor i Bourjois macie rabaty do minus 45%.
I masz tą fajną kierownicę.
Kto tu pije taki syf? Proszę odłożyć te puszki.
Nie ma nic takiego.
Nie mogę. Czekaj, bo nie wiem, gdzie będę siedziała. Tu, okej.
Dlaczego mi pan to zrobił?
Nie wiem, no jeszcze ich nie ma i nie ma jak sprawdzić. Cześć, witajcie. Nie, poczekaj. Dobra, muszę ciebie najpierw jakoś przywitać. Cześć, witajcie. No nie mogę! Co mam powiedzieć? Cześć, witajcie. <laughs> Nie wiem, co chcę powiedzieć.
Cześć! Dzisiaj nagrywamy.
Hej, witajcie ponownie na moim kanale.
A ty machasz, to czy ja mam też machać, czy nie?
Klaudia, cicho! Poczekaj, no nie wiem, jak chcesz. Możesz powiedzieć cześć, a ja za chwilę powiem. Albo możesz poczekać i zapowiem cię i wtedy powiesz.
Dobra.
Musisz jeszcze w kamerze też nałożyć ten, bo nie nagrywam teraz.
No, tak.
Ja sobie będę poprawiać. Nagrywasz?
Nagrywam.
Nagrywam.
Także jedna z nas będzie rozważna i to będzie...
A druga.
Ja wiem, że to ty będziesz.
<laughs> I to będzie Klaudia, a to będę ja. Tak się prezentuje artystyczny porządek.
Artystycznie, tak, przecież to nie jest nieład.
Nie, wszystko ma swoje miejsce.
Tak ma być.
Jezu, jakie brwi teraz wygląda, jakbym miała pieczątki, jak nie ma oczu, nie?
Ja też wyglądam, no.
Co?
Wsadziłam sobie
O nie, najgorzej. Lecimy? Ja róż będę teraz nakładać.
Dobra, a ja... O kurde, ty masz jeszcze róża, ja miałam tylko ten brązowy. Ty masz brązowy przyświeca, to ja siedzę i pół godziny z brązem.
Jest problem jeszcze.
Nie, to ja sobie będę ten cień może poprawiać przecież. Normalnie też się tak robi.
Mamy, jesteśmy, w zapisie jesteśmy.
Mhm.
Dobra. Ja teraz nałożę róż, bo już Wam to zapowiadałam wcześniej. Makijaż romantyczny bez różu nie istnieje. I fajnie, bo on też ma takie świetliste wykończenie, więc ładnie opalizuje na tej skórze.
Ja jako rozważna użyję czegoś mega trwałego i mam tutaj... Candy szczeknęła. Cicho! Cicho.
Czas na stylówki.
<laughs> Tak.
Wzięliśmy tylko najpotrzebniejsze rzeczy, aby wykonać idealną stylizację.
<laughs> Kobiety w swoim żywiole i mężczyźni też. No i jeszcze zasłania.
Zasłaniasz, kobieto, mecz!
Klaudia, co ty tu masz?
Ja tutaj mam oczywiście...
Rynek na kółkach.
<laughs> Tak. Jestem dzisiaj po prostu obwoźnym sprzedawcą.
Tak. Będą stylówki do makijażu, bo nagrałyśmy.
Musi być jedna stylówka rozważna, druga romantyczna.
No dobra, to może po prostu my tu poprzebieramy i wam pokażemy, co wybrałyśmy na dzisiaj.
Chyba tak, będziemy musiały coś wybrać.
Bo to pewnie potrwa chwilę.
Czuję się jak w super lumpeksie. <laughs>
No, podejrzewam, że jakby ktoś tu wpadł, to niezłe zakupy by zrobił.
Kupiłby. Tak!
Candy się trochę...
Fajny jest ten szerokokątny obiektyw. To jest super. Jesteś taka wielka.
Nagrywam już?
Kulisy. Tak?
Sławy.
Nagrywamy?
Nagrywam już.
Cały czas jadę.
Och ty.
Najbardziej to mi się podoba ten robotnik taki noszący takie.
Biedna sama.
Biurowy.
Widać, kto tu pracuje, Klaudia w lustrze się przegląda.
Robotnik. Biedna biega i pudełka przekłada.
Buty jakieś porozstawiane wszędzie, ja nie wiem.
Jak w buciarni.
Co tu się dzieje? Klaudia się nie może zdecydować na buta i widzę, że idzie w jednym takim, w jednym takim.
Ja miałam dylemat życiowy i postanowiłam, że po prostu postawię na romantyczny, zwariowany styl, czyli jeden but taki, a drugi taki.
Ale czekam na to, aż wyjdziesz w tym.
No.
To z chodzeniem będzie trudniej.
Chyba muszę to zrobić. Nie, powiem Wam, że jest nawet wygodnie.
Z chodzeniem jest gorzej.
Jest lekka różnica w wysokości, ale...
A to dzięki temu tak możesz chodzić sobie tak.
Tak mogę podskakiwać z jednej nogi na drugą. Ja sobie wybrałam sukieneczkę od Laurelli różową, taką romantyczną.
Romantiko bardzo.
Kurteczka jeansowa dopełnia sportowo tutaj. A ta kurteczka, chciałam wam powiedzieć, że z wyprzedaży z Zary jest to mój zakup życia ostatni.
Życia, oj, deal życia.
Tak, a w ogóle konwersy z TK Maxxa.
Jej tu torebka jeszcze.
Teraz je widać.
Konwersy z TK Maxxa też bardzo promocyjnie wyhaczone. I chyba tak, a
A włosy
A co?
jeszcze włosy.
zostawiasz tak?
Nie, włosy coś z nimi zaraz zrobię i to wykorzystam do tego twoją lokówko, prostownicę, falownicę.
Dobrze. Ja nie mogę mieć takich romantycznych fal, bo jestem rozważna dzisiaj, więc zaraz sobie zwiążę to, żeby być taką, wiecie, poważną, rozważną bizneswoman.
Ale ty jesteś rozważną osobą. Ułożoną. Bizneswoman, dokładnie. Pastelier tutaj proszę bardzo, ale ta czarna wersja jest piękna. Ja mam różową i czerwoną. Nie, przepraszam bardzo, różową ma moja mama, ale pożyczam czasami.
Pan przyznaj się, że już podkradłaś.
<laughs> Podkradłam ostatnio, ale masz piękną gumkę.
No.
Rozważną.
Tak, lubię tylko dzisiaj rozważno, właśnie elegancko. Świetnie.
Teraz prosimy o instrukcję.
Słuchajcie, jeśli chodzi o instrukcję, to będzie to bardzo spontaniczny film, bo ja od kiedy mam krótkie włosy, jeszcze ani razu ich nie kręciłam. Mało tego, mam urządzenie Natalii, z którym też mam pierwszy raz do czynienia, więc no zaraz zobaczymy, co z tego będzie. Ja może zacznę od przodu tutaj. Ale to ma taki grzebień trochę.
Mhm.
Dobra, Natalia, jakby coś będziesz mnie ratować.
No nie wiem.
No nie wiem, patrzcie jak.
Pamiętaj, to chodzi o to, żeby zawsze ta jedna koleżanka wyglądała gorzej. Ty nie wiesz?
No tak, to nie ma co... Ej, fajne z tego wychodzą fale i jak łatwo i szybko. Lepiej niż z prostownicy, powiem wam tyle. Chyba wyłączyłam tą prostownicę.
Aktualizacja? Jak to?
Czy lokówkę?
Dlatego nie ten?
Ej, patrz, wypadło mi z kontaktu.
Pokaż to. Ja chyba sobie wyłączyłam prostownicę.
A tu kabel na podłodze.
Nie, to jest hit. Kochanie, ale ten kolor włosów to nieadekwatny.
Pokaż.
Łukaszku, bardzo cię proszę, bez
Łukaszku.
Nie.
takich żartów.
Proszę do mnie nie mówić Łukaszku.
Łukasz, będę ci mówić Łukaszku, jak będziesz tak brzydko ze mnie żartował.
Ale wiesz dlaczego nieadekwatny? No bo nie zauważyła, że sobie wyjęła z kontaktu.
Wy co?
Ej, i ja tak...
I mówi, że chyba sobie wyłączyłam.
Ja sobie tak kręcę i czuję coś proste te włosy. Patrzę, a to odłączone.
No to brawo ty.
Genius.
Brawo ja. Brawo ty. I ty słotek, nie?
Candy. Candy. Candy, candy, candy. Candy.
Jemu ten pan mnie tak woła, tak? Chodź. Candy, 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 candy.
Proszę bardzo.
Candy, candy.
Nie chcę nagrywać.
Candy, candy, candy.
Ja nie jestem publiczną osobą, ja jestem tylko...
Jestem publicznym piesełem.
Jestem Obiektem! Tak. <laughs> Jesteś obiektem, Candy?
To jest, kochani, przedstawiam Wam Candy Beauty.
Am, niam, am. Candy Beauty. Oto najnowsza influencerka w świecie psów.
Candy Beauty. Tak. Candy będzie prowadzić zajęcia z jogi na YouTubie i na
Dla
Będziesz...
Instagramie.
Candy...
<laughs> Nie palą się.
Bo w końcu podłączyłam do kontaktu lokówkę.
Candy, zakręcić Ci włosy?
Candy Beauty? Chyba tak.
Kucyczka.
Pokaż Loki z prądem.
Nie, z tyłu nie pokazuj, bo tam będzie brzydko. Tylko przód.
Z tyłu nie pokazuj. O, dobrze, tak wyglądają z tyłu.
Dzięki.
Patrzcie.
Świetnie.
A powiesz coś?
Chciałam powiedzieć, że to jest super.
Fajne, zgadzam się. Podoba mi się efekt. Dziękuję.
Kochani, my już gotowe. Wpadajcie na kanał Natalii, bo tam znajdziecie cały film, cały tutorial, gdzie wykonywałyśmy makijaż rozważny i romantyczny markami i Max Factor.
Bourjois i Max Factor. <laughs>
Dokładnie. Wpadajcie, tam wszystko, wszystkie też kosmetyki znajdziecie w opisie pod filmem.
Mhm.
I jestem ciekawa, czy będziecie chciały odwzorować któryś make-up i którym typem jesteście.
Czy rozważną, czy romantyczną?
Czy romantycznym.